Dla mnie to jest niesamowite przeżycie i naprawdę, i tutaj nie ma przesady w tym, co mówię, wielki zaszczyt, że mogę z Wami dzisiaj za granicą o takiej najtrudniejszej historii Polski rozmawiać.
Pani dyrektor, jak ważne jest nauczanie historii dzieci polonijnych?
Pani redaktor, nauka historii jest fundamentem edukacji. Ciekawie przekazana wiedza, może niekoniecznie ta faktograficzna, ale taka wspólna refleksja nad historią jest bezcennym źródłem informacji. Dlatego od lat w szkole prowadzone są lekcje otwarte. Ten wymiar edukacyjny wzmocniony jest przez obecność rodziców, którzy także w takich lekcjach uczestniczą. I tego typu lekcje cieszą się ogromną popularnością. Również dzisiaj w naszej szkole zapłonie światełko dla, dla niezłomnych. Przywołamy do świadomości szkolnej pamięć o bohaterach.
Nauka o żołnierzach niezłomnych. Należy to w gruncie rzeczy już do tradycji Szkoły Polskiej w Brunssum. Dlaczego nauczanie o żołnierzach e, niezłomnych jest tak ważne?
Dlatego, że w edukacji historycznej bardzo ważna jest historia najnowsza. Ten temat jest tematem bardzo trudnym. Dzień Żołnierzy Niezłomnych został uchwalony w dwa tysiące jedenastym roku, czyli stosunkowo niedawno. Źródła są ciągle weryfikowane, ciągle pojawiają się nowe wydarzenia. My też musimy te tematy tutaj w szkole ewaluować, natomiast nie zrezygnujemy od tej formy przekazywania dzieciom i młodzieży tych informacji.
Kocham historię i lubię chodzić do polskiej szkoły.
Jestem bardzo dumna z polskiej historii.
Uwielbiam historię, bo można się wiele nowych rzeczy nauczyć.
Bardzo lubię naszą historię, ponieważ można się nauczy, nauczyć dużo nowych rzeczy. Na przykład, że, że polska historia nie była tylko w kolorowych barwach, ale także i była czarno-biała. Oraz też mamy bardzo fa- fajną panią od historii.
Milenko, czym są dla Ciebie zajęcia historii poza granicami Polski?
Zajęcia historii poza granicami Polski są dla mnie bardzo ważne, ponieważ dostarczają mi informacji o mojej kulturze i o moich polskich korzeniach, które są naprawdę dla mnie bardzo ważne.
Narodu polskiego. Niech żyje Polska! Ognia!
Dla nas, nauczycieli tutaj uczących dzieci polonijne z Belgii, Niemiec i Holandii, jest to niezmiernie ważne, aby przekazać uczniom wiedzę na temat historii Polski, ale także wiedzę na temat tych małych ojczyzn, w których żyją i wiedzę na temat tej dużej ojczyzny, jaką jest Polska. Jest to niezmiernie ważne, aby uczniowie mieli świadomość, skąd pochodzą, jakie są losy ich rodzin, ale jest to też jako dla uczniów, którzy uczą się języka polskiego, bardzo ważne, aby zrozumieli teksty literackie, a bez znajomości historii byłoby to dla nich niezmiernie trudne. Także staramy się na, na lekcjach języka polskiego i historii przekazywać im jak najlepiej wiedzę o historii ich przodków i historii Polski.
Chętnie uczestniczę w takich zajęciach otwartych, ponieważ zawsze dowiaduję się jakichś nowych faktów z historii Polski.